Dobra, lecimy. Tak jak obiecałem, moje trzydzieści litrów. Woda chlupie, muszę dolać. Chwilkę pokażę od góry. Tak to się mniej więcej ma u tej góry. Kurde, ta mi normalnie wybujała roślineczka z prawej strony. Nie wiem co to, što eto, ale po prostu zajawkę ma jakąś i ta roślina, nie? Ma taką zajawkę, że roślina głupia. Dobra, słuchajcie. No stąd gubiki wylatują. Kirysy wylatują, gloniady też wylatują, idą do, do tamtej pięćdziesiątki, czy tam sześćdziesiątka jest, co były skalary. No jak wiadomo, nawet kirys się za ogórka wziął. Zobaczcie. Otoski chyba też wylecą, a tutaj dokupię mniejsze, bo widzę, jakie ładne już duże się zrobiły. I tutaj chyba jak mi się uda, to wezmę te pigmejki kiryski, nie? Z kilka i żeby coś po tym dnie szorowało, albo same krewecie zostaną, no zobaczymy. Wiecie, słuchaj, no zobacz, no tutaj gupoli, no mam, no z chęcią, kurde, bym zapakował i wysłał, nie? No naprawdę z chęcią, bo zobacz, samiczki mam fajne. Yy, już są średnie, mniejsze. I już dzisiaj widziałem, jak dostawały śniadanko, już się któraś wytarła, znaczy wytarła, okociła, czy tam urodziła, jak to woli. Już są malutkie następne, nie? Wczoraj czyściłem filterek. Wczoraj nie, przedwczoraj chyba. A tutaj chodzi mi, chodzi mi ten kubełek H W sześćset trzy B. On w zupełności wystarcza tam. Przepływ jego czterysta chyba na godzinę to jest po prostu śmiech na sali. To w zupełności wystarcza, to jest tak do maksimum do pięćdziesięciu litrów akwarium. O. Yy, może być tam sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, yy, z małą obsadą ryb, z niewielką. Yy, to jeszcze tak, nie? Powyżej, powyżej, po prostu nie, no powyżej osiemdziesiąt litrów nie, nie polecam go, bo yy, cienka jest wydajność.
Tak przy, przy tym akwarium i nie robi burzy. Nie słychać go, tu słychać tylko brzęczyk z tyłu. Buczy trochę, ale też jest spoko, jest brzęczyk z tetry. Jest o wiele wydajniejszy niż tamten Chinol i cichszy. Ale nie przeszkadza, także jestem zadowolony. Także biorę się... A, to chyba ta samiczka by była, no. Także biorę się za gupolem, biorę się za tamto akwarium. Powoli, powoli. Oczywiście na ziemi ogrodowej posadzę. Z piaskiem i chyba z żwirkiem. Jeszcze nie mam do, dokładnej koncepcji. Myślę sobie, zobaczę, co mi tam się ubzdura. Poczekajcie, doleję wody. A wodę dolewkę robię z mojego tego filtra trzystopniowego. Żeby nie przesadzić, bo będzie ciekło. Dobra, o. Jest. I żarełko. Śniadanie było. A teraz na całą dniówkę moje gupole nie lecą na suchym. Nie, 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 kochani. Nie, nie, nie. Nie ma, nie ma czegoś takiego. Gupole pożerają wszystko. Gupole są taką rybą, że zamieszkują każdy teren. Skolonizowały nawet Europę, jakby ktoś nie wiedział. Yy, I większość krajów. Gdzie jeszcze są, to nawet dokładnie chyba nikt nie wie. Ale gubiki po co były brane? Do tępienia komarów. Tak, tak, tak. Wcinają, wcinają larwy i jak komar siądzie, też komara zje. Taka jest prawda. Także dawanie gubikom tylko suchego i tam chyba Koro mówił, że krewetki wcinają. No wiesz, no jeżeli jedzie na suchym, yy, to zgadza się, no suchy jak najbardziej, nie? Bo gubik też sobie podskubie glona. No ale nie dziw się, że jak zasmakuje krewetkę, no to <laughs> sorry, no ale to będzie też przysmaczek jego, nie? Jeżeli yy, uwielbia larwy komarów, jest do tego przystosowany i zamieszkuje też górną powierzchnię, czyli przy tafli wody, no to wybacz kolego, ale, ale krewecie małe wciągnie. Aczkolwiek u mnie tu jest spokój. To jest taka, to jest albo samiec, albo samiczka, nie wiem. Myślałem, że odleci, jest złamana. No przy porodzie coś, coś nie poszło tak. Ale rośnie, żyje. Tutaj z tej strony jak widać. O, o, to jest ona. Przepraszam, że paluchem. Mm. O, tutaj nie wiem, czy widzicie. Zaraz jej dam im żarcie.
No żywe są, żywiutkie są. Po prostu podchodzę do akwarium, to woda się gotuje. Życie, życie. To mają na cały dzień. Jest tu plankton czerwony. Trochę tego miksu, co dla paletek tam kiedyś pokazywałem. Też rzucam od czasu do czasu. I plankton i, i cyklop. Także ja to biorę strzykaweczką. Już pokazuję. I zobaczymy. I patrzcie, co, jak pięknie to wybierają. Jakie poruszenie? Dobra, damy im jeszcze troszkę. Także to jest na cały dzień ich żarełko. To jest po jedna kostka planktonu, jedna kostka cyklopa. Praktycznie co dzień dostają. Oprócz tego jeszcze artemię świeżą. Tylko tam czyściłem pojemnik, na razie nie mam. Ale za artemią świeżą tak samo uwielbiają, przepadają po prostu artemię świeżą. Też im daję. Ok. Dobra. Dobra, wystarczy. Także tak to się ma. Część roślin stąd też wyleci oczywiście do, do tamtego akwarium. Jak tam to zrobię, kurde, no nie wiem, jeszcze nie, nie mam, nie mam jako takiej koncepcji. Coś tam mi się tworzy, ale, ale jeszcze do końca nie wiem, także dzisiaj się wezmę za tamto. Jak widać, są malutkie, są małe. I są, o, tutaj u góry, nie wiem, czy go złapę. O, już uciekł. Jest malutki świeżaczek, gubiczek.
No nie w porę telefon. Naprawdę nie w porę. Kurde, no już uciekł. Pyrpyć mały, no. To, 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 to jest ten średni, a jest, jest, jest za tą trawką, za nurzańcem się chowa. O, o. Widzicie? To jest maluszek, to jest tutaj. Tu się gdzieś jeden maluszek chowa. Nie wiem, nie wiem gdzie jest reszta. A, <laughs> czyściłem filtr. Kurde, cztery gubiki w filtrze. No mówię, no ja nie mogę. Ja kiedyś y, kilkadziesiąt krewetek wyciągnąłem, to teraz mówię cztery gubiki. Mówię, no matko boska, mówię. No gdzieś musiało wciągnąć ma maluszki i były takie już średniawe, nie? Zdrowe, żywiutkie. Puściłem do akwarium. Niech sobie żyją. O, to ta, ta krzywa właśnie prze, przesmyknęła. Tylko właśnie nie wiem, czy to jest samiec, czy samiczka, nie przyglądałem się nawet. Ale żyje i rośnie, nie? Mówię, no coś, coś przy porodzie poszło nie tak i, i ten, mówię, to fajne. Jest to fajnych gubików i to chyba Grześ, wiesz co, z tymi twoimi jak się pokrzyżowało, to niektóre takie ładne powychodziły i, i widzę coraz ładniejsze tu, tu się robią. Z tych małych już widzę też będą, będą ciekawe. Naprawdę ciekawe będą. Kurde, no podobają mi się te gupole, no naprawdę, nie wiem, no gdzieś tak dzieciństwo zostało, to jako pierwsza rybka, która e, mi się rozmnożyła i no taki fan był. Kurde, no ile tam, kilka lat miałem, nie? Może z osiem, dziesięć, może dwanaście, maksymalnie chyba. No to po prostu to był fan, nie? Tak właśnie jak Daniel z akwarystyki Raciąż robi to akwarium, bo takie akwarium przytargałem ze szkoły na wakacje, no i już zostało, nie? Zostało wtedy z bratem, może oj, to było no ciężka sprawa, przynieść takie akwarium, we dwóch żeśmy utargali. I tak, no i było dwadzieścia pięć, no i to się zaczęło, no niestety tak zostało, później było drugie, później było trzecie, a to żółwik. No i poszło. Poszło i się wróciło, no niestety. Tak też tam pisałem do Przemka, do, niestety, no to jest, akwarystyka jest takie hobby, że jeżeli się zaszczepi człowiek, yy, wejdzie w to yy, i naprawdę to pociągnie, bo to, to nie każdego ciągnie, to, to, to nie ma co. Yy. No niestety, no lekarstwa na to nie ma, nie? Żadna terapia też nie pomoże, bo Pomoże. Nie no, pomoże. Tak, koledzy tak samo jak ja miałem przerwę kilkuletnią, też no, z takiej przyczyny, że niestety no, przeprowadzka jedna, druga, trzecia, no trzysta litrów akwarium czy dwieście, wiecie, no przenosić to z szafką, ze wszystkim, niechęć po prostu. Ale się wraca, nie? dwa, trzy, cztery, pięć lat, może być osiem lat przerwy i, i niestety wraca się, wraca, yy, myśli się o tym i się wraca, nie? Także co z tego najlepszego jest, że jest to naprawdę zdrowe hobby, nie? Zdrowe, które daje satysfakcję, pełny relaks, bo naprawdę ja mnóstwo czasu, czy tutaj, czy, czy przy dużym, tam będzie w kuchni teraz, naprawdę mnóstwo czasu ja sobie spędzam na obserwacji, nie? Nie ma tam, że podejść, o, rzucić żarcie i aloha, nie? Pod, zrobić tygodniową podmiankę i cześć, bye now, nie? Fajnie jest, o, są małe i nie chcę, nie chcę, to żyję. Nie, nie, nie. Ja po prostu siedzę i to są godziny, jeżeli mam czas. Tylko potrafię siedzieć, długo siedzieć, sobie patrzeć, tak samo na życie nocne, to też jest oświetlenie nocne. Wszędzie, w każdym akwarium zresztą mam oświetlenie nocne, robię i tak jak mówię, z, ryby mają spokój, nie? I tego, Grześ, tego glonusia, to chyba go przerzucę, wiesz co, do dużego akwarium. Albinoska. No taki albinosek, taki albinosek jak dla mnie to jest złoty. I widzę, że jest piękny. Kurde, szkoda, że tylko jednego dałeś, no ale, ale myślę, że coś, coś się może z nich wykluje. No też będę chciał sobie glonusi rozmnożyć. Ale przy bocjach to, to jest cienki temat i jeszcze skalary. Ale bocje są przepierone, to jest bocja, to kamienie mi przez sobie, ja pokażę to na, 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 na tym dużym akwarium. Może wspaniałe, może nie tak, ale, ale siatkowana i, i szara, ta pręgowana też. No i potrafią kopać naprawdę. Ta szara, yy, siatkowana, siatkowana do, do połowy potrafi w żwir wejść, nie? I czy kamienie przekopać, no nie ma, nie ma znaczenia. Jaki duży czy coś potrafi, za jedzeniem potrafi do, do połowy ciała się wkopać, nie? Dobra, słuchajcie. Ja kończę, biorę się za robotę.
Muszę piasek przepukać, yy, ziemię i no i powoli knuć, co tam, co tam, jak to urządzić tamtą akwarium dla gupoli. No tak stąd trochę roślinek pójdzie. Może tu się przerzedzi. A i krewetki będą miały spokój, także. Bo jest tu jest kilka fajnych mam krewetek, także może yy, może coś będzie. Kurde, no Betty, no ja bym z, kurde z chęcią od ciebie wziął kilka tych yellow yy, i nawet tych red cherry. Chyba to te red cherry masz, nie? Piękne są. I tam niebieskie masz chyba, tak? Yellow chyba i niebieskie, jak dobrze pamiętam. To bym z chęcią po prostu po kilka sztuk od ciebie kupił, no. Naprawdę są piękne. Także kochani, dobra, pozdrawiam was serdecznie. Moich nowych, starych subskrybentów, kolegów, przyjaciół. Także tak się prezentuje trzydziestka. Tutaj się praktycznie nic nie zmieni, oprócz tego, że rybki wylecą do lepszego. Będę miał trochę więcej miejsca. A i krewetki będą spokojniejsze, bo tu się trochę zagęściło. Także tak, Madziu, tak, no niestety. Na rzecz gubików skalary sobie odpuszczam, bo będę się bawił z nimi w bardziej profesjonalny sposób. <laughs> Powiedział to amator. Daj ta spokój. Dobra, kochani, nie ma co przedłużać, bo, bo już nuda. Pozdrawiam jeszcze raz. Trzymajcie się cieplutko.